Ma música nu pole pele. Takandagua froneto, que senda un palenquero bien neto, así nada que mover más esqueleto, palenque tielari respeto, QI hasta uto más prieto, RFP, estule batata, que le buru, nundando lata, senda cultura, nu serenata, a hueven cuaquiata se fata, y hasta representa macata, a hue atotato más prieto, que estaban galao en dicepo, atuananguta maceteto, ane amini guerigeto, cuecusa ane atasueto, y guatafata más respeto, mona lengua mi mata, y asendari Wakanda.
Do końca sezonu coraz bliżej. Najlepsze dwie ekipy mierzą się dziś w spotkaniu, którego stawką może być tytuł mistrzowski. Kto tutaj przegra, będzie miał trudną końcówkę. Ekipa biało-czerwonych dosłownie za chwilę zagra przeciwko Walii. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Reprezentacja Polski zmierzy się z Walią.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Jakub Kiwior, die Nummer 13, Kamiński, die Nummer 10, Piotr Zieliński, die Nummer 6, Bartosz Slisz, die Nummer 21, Nikola Zalewski.
Przed nami ciekawie zapowiadający się mecz. Rozpoczyna go Polska. Traci piłkę po tym doskoku. Mówi się, że ze stadionu rywala można wrócić z tarczą albo na tarczy, ale dzisiaj do końca nie wiadomo, czy ta...
Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Tak! Bramka! No ale to było nieuniknione, to była formalność.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Die Nummer 20, Sebastian Szymański.
Ładne minięcie, może być groźnie. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Die Nummer 16.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Auf dem Feld die Nummer 2.
Polacy notują stratę na swoim koncie.
Pulka.
Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry, więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Ein kurzer Hinweis auf das nächste Fanclub-Treffen. Das findet am kommenden Mittwoch statt.
Strata piłki teraz.
Wenn Sie sich noch nicht angemeldet haben, melden Sie sich bitte auf der Geschäftsstelle.
Może być groźnie. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Jest szansa na wyrównanie po rzucie rożnym. Nie ma wrzutki w pole karne. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Dobra interwencja bramkarza. Dobrze go tam wypuścił. Odbita ta piłka i gra zostanie wznowiona od rzutu rożnego. Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka, a tymczasem nic z tego.
Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. A teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. Czy uda mu się teraz? Proszę Państwa, piłka w siatce, mamy remis. Robi się naprawdę emocjonujące spotkanie. Mecz ze swoją historią.
Spójrzmy w powtórce na to świetne dośrodkowanie. Idealnie to zagrał. Sam strzał był bajeczny, idealnie się ustawił, nie musiał przyjmować, tylko kropnął z powietrza.
Tor für Wales.
Mamy wynik remisowy 1-1.
Die Nummer 13.
Szymański. Świetne, filtrujące podanie. Gol, proszę Państwa, cios za cios. Znowu prowadzą.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Nummer 10, Zielinski.
Lawrence. Biało-czerwoni przy piłce. Ale może teraz będzie szansa! Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. A więc teraz przerwa. Gospodarze w dobrych nastrojach schodzą do szatni z prowadzeniem.
Do przerwy prowadzą 2-1. Pewnie chcą dorzucić coś jeszcze. Nikt w tym sezonie nie strzela tylu goli, co ten zespół.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Tak jest! Wyrównująca bramka! To rozbudza nam apetyty na coś więcej.
Tor für
Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Wrzut z autu dla Polski. Oddał teraz piłkę przeciwnikom. Zieliński. Ładne teraz podanie. Przyjął, zrobiło się niebezpiecznie. Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. No w końcu, spokojnie łapie piłkę. Tym razem bez trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była czymś niesamowitym.
Sam nie wiem, jak to obronił. Akcja toczyła się dalej. Dopiero teraz ma okazję, by uspokoić nieco grę.
Błąd i strata. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Centra na bliższy słupek. Co teraz? Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Tracą piłkę. Może być groźnie. Uwaga, pusta bramka! A i w taki sposób na pewno nie zagrozi bramce. Popsuta doskonała szansa. Aj, Polska traci piłkę. Udało mu się ograć obronę. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Mogą wyjść na prowadzenie, o ile dobrze to rozegrają. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Udana interwencja. Tu już było naprawdę groźnie. Próbuje teraz uderzać na bramkę. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach.
Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej. No tak, teraz bramkarz pewnie chwyta piłkę. Ale jeszcze przed momentem było tu bardzo nerwowo. Bramka chyba jeszcze wibruje po uderzeniu.
Bramkarz ściska piłkę, wyjaśnia tę sytuację, choć pewnie wolałby w ogóle jej uniknąć.
I już nic z tego rożnego nie będzie. I mamy kolejny rzut rożny. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. I znowu rzut rożny. I piłka wychodzi za boisko. Zaczną od bramki.
Uwaga, musi to teraz dobrze rozegrać. To już ostatnie minuty. Strzelona bramka zapewniłaby zwycięstwo. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Oj, co też się teraz stało? Bramka samobójcza. No, reszta drużyny nie jest zadowolona. Koniec spotkania. Wielki zawód na trybunach. Gospodarze przegrali.
This is the kind of metals, these conversations, this thing's money can never. This should be enough for you. My darling, I believe in real life. Time is to have fun. Let's take this time to get, leave confirmation.